Tak, słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dozwoniłem się w sprawie takiego różowego skutera z OLX-a, motorek.
Tak.
Pan mi powie, to jest na akumulator?
Tak.
A pan mi powie, tą rejestrację można zmienić, ten szomik, co tam jest napisane?
Tak, bo to jest tylko naklejka, nie?
A, czyli to nie jest tam z żadnego urzędu, że trzeba jechać wymienić, nie?
Nie. To jest wszystko zabawkowe.
Czyli zgłaszać nie trzeba nigdzie żadnych tam rejestracji i tak dalej.
No nie. To jest tylko zabawka.
A jakieś... A, czyli żadnych uprawnień i tak dalej też nie trzeba mieć, nie? Na to?
A pan serio pyta teraz?
No serio, bo ta rejestracja właśnie mnie zastanawia. Po co tam rejestracja jest?
Nie. To jest tylko tak wszystko tego, nie?
A, żeby imię dziecka, żeby napisać i tak dalej, tak?
No można taką sobie naklejkę zamówić na przykład, nie?
A, no dobra. No to pasuje. Pan mi powie tak, jaki to jest dokładnie model tego motoru?
Wie pan co? Nie wiem, jaki to jest dokładnie, co to jest, nie? To na zdjęciach jak widać, to nie wiem, czy tam są jakieś konkretne modele, nie?
Aha. A ile ma voltów?
Bateria, wie pan co, bym musiał wejść na stronę zobaczyć, nie?
A watów ile ma?
To jest tylko tam, to nie jest jakiś tam,
A zasilacz ile ma watów?
to jest 12 chyba bodajże, <clears throat> o ile się nie mylę.
Aha. A akumulator jest sprawny? Czy już na wyczerpaniu?
Tak.
Aha.
Akumulator jest sprawny, tylko że tam nie ma jakiejś zawrotnej prędkości.
Ile na jednym ładowaniu trzyma jazdy?
Wie pan co, w zależności od użytkowania, nie? To tam,
No, jak się do pełna na przykład go naładuje, nie, to ile można jeździć?
nie wiem, bo nie sprawdzaliśmy takich rzeczy, nie? Bo mała jak się pobawiła, to chwilę pojeździła i tego, nie?
Aha. Aha. A ładowarka jest w zestawie, tak?
Ładowarka jest w zestawie, tylko muszę ją poszukać i...
Aha. Ale działa ta ładowarka, tak?
Tak.
No, a oryginalna ładowarka jest, żeby nie było, że podłączę sobie ładowarkę i pożar będę miał w domu, nie?
Normalna ładowarka taka, wie pan, to jest na zasadzie zasilacza jakiegoś, bo do takich...
No, ale oryginalna jest od tego modelu, tak?
Tak.
No. Pan mi powie tak, jakieś tam biegi trzeba zmieniać na tym motorze, czy to automat jest?
Nie. Biegów nie trzeba zmieniać, nie.
Aha. I 5 na godzinę jedzie, tu napisane jest, tak? Halo? Maksymalnie 5 na godzinę jedzie ten motor, tak? Halo? Halo, jest tam pan, bo nie słychać pana. Coś zamilkło, halo. Ty, rozłączył się, kurwa, 10 pytań tylko wytrzymał. A ja miałem jeszcze 90 ponad. Jeszcze jakie felgi tam są, jaki rozmiar koła i tak dalej. Dużo tych, to ja bym nie musiał live'ów robić wtedy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, dzwonię w sprawie Mercedesa dwuosobowego, to jest aktualne?
Tak?
Pan mi powie, kiedy można podjechać po to?
No, że tak powiem, po południu raczej.
No ale jutro czy za tydzień na przykład?
Nie, no jaki tam dzień panu by pasował, nie ma problemu.
No jutro na przykład.
Mhm.
A pan mi powie, to jest na dwie osoby, tak?
Znaczy to nie jest na dwie osoby, to jest dla dzieci.
No tak, no w sensie o to mi chodzi, że dla dwóch dzieci, tak?
Tak.
Na dzieci to co to są osoby czy zwierzęta?
No dobrze, no osoby, wie pan, można traktować osoby dorosłe, okej. Dla dzieci to jest tak.
No i o to mi chodzi, proszę pana, czy wszystko tam jest sprawne, na początek bym się zapytał.
Tak.
Czy jakieś, wie pan, klocki hamulcowe do wymiany, jakieś takie ukryte wady pan mi powie, o.
Proszę pana, to jest samochód zabawkowo-akumulatorowy, nie ma tam klocków hamulcowych.
No ale wie pan, no napęd jest, amortyzatory są, tak? Halo.
Słyszy mnie pan, to jest samochód zabawkowy taki do przewożenia. Tam nie ma jakichś tam klocków hamulcowych i tak dalej.
Ale amortyzatory są, tak?
Jakieś tam, powiedzmy, jakieś tam takie jakieś drobne są, no.
No. No to są amortyzatory.
Wszystko, co jest, to jest sprawne.
No, pan mi powie, przegląd jest zrobiony? Czy nie trzeba na ten samochód? Kurwa, rozłączył się od razu. A jeszcze miałem tyle pytań, dopiero mu zadałem dwa, jeszcze miałem 110 pytań do niego. Samochód jest, Mercedes, to tam jeszcze z tyłu ciągnik stoi. Halo, dzień dobry. Halo.
Halo?
Dzwonię w sprawie Mercedesa, to jest aktualne?
Tak?
Pan mi powie, pan jest handlarzem czy prywatną osobą?
Prywatny.
Bo tam widzę, że jeszcze jakiś ciągnik stoi z tyłu.
A tak, bo to było kilka zabawek wystawionych. Syna, akurat ciągnik się załapał na zdjęcie.
Czyli pan handlarzem nie jest, tak?
Nie, nie.
No to o to mi właśnie chodzi. Pan mi powie teraz tak. Jaki to dokładnie model Unimoga jest? Tego Mercedesa?
Wow, zadał pan trudne pytanie, powiem szczerze.
No jak trudne pytanie.
Jaki to? No, trudne. Model. No, jest sam.
Pan mi powie tak teraz, czy to jest oryginalna licencja Mercedesa, żeby nie było, że ja później jakieś kary dostanę, że podrobione logo Mercedesa i tak dalej, no wie pan. Że przyjedzie jakiś kurde urzędnik z firmy Mercedes i mnie skontroluje, że ja mam podrobiony samochód.
No, no żartuje pan.
To o to mi właśnie chodzi, czy to jest oryginalna licencja, nie?
Tak, oryginalne.
No, pan mi powie jeszcze tak, ile silników ma to auto? Jeden czy więcej?
Dwa.
Dwa ma, tak?
Tak.
Napęd 4x4, czyli na przykład po błocie będzie jeździł i się nie zakopie, tak?
Nie powinien.
Dobra, pan mi powie teraz tak. Jak, no ogólnie spalanie, nie? Jak się go naładuje, to ile czasu idzie jeździć nim?
No trudno powiedzieć, zależy od terenu.
No, po prostym terenie, po chodniku na przykład.
Myślę, że kilka godzin na pewno.
Czy kilka godzin, czyli ile? 2 czy 8?
Zależy. Trudno powiedzieć, nigdy nie był testowany w czasie.
Pan mi powie jeszcze tak, ładowarka jest w zestawie?
Tak jest.
Oryginalna ładowarka to jest?
Tak.
Żeby nie było, że ja podłączę na noc i wstanę, a tu garaż spalony, tak? Bo jak się nieoryginalnymi ładuje, to pożar.
To jest oryginalna ładowarka od tego samochodu.
No. Pan mi powie jeszcze tak, ile watów ma ładowarka, ile prądu pobiera dziennie?
Żartuje pan chyba, no to jest zabawka. No,
No tak, no ale prąd pobiera, tak? To co ja będę 10 tysięcy miesięcznie za prąd płacił?
no myślę, że około 12, a może i 20, no wie pan.
No czyli ile?
Proszę pana, jak pana nie stać na Mercedesa, to niech pan nie dzwoni z głupimi pytaniami. Do widzenia.
No jak mnie nie stać, jak to jest 800 zł, no pan sobie jaja robi? Ja mógłbym pana wykupić. To nie jest żaden tuszol, wy jesteście pojebani. Naoglądaliście się tych dupereli w telewizji, bangę i tak dalej. Dobra, leci telefon do pacjenta teraz.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie tego pięknego ciągnika, co pan wystawił bez kabiny.
Tak.
Pan mi powie, co to na błotniku są takie dziury?
Kurczę, a gdzie są dziury tam?
To... No, takie jakby, kurde, dziury po strzale z Ukrainy nie jest sprowadzone, nie?
Nie, nie.
Bo są takie dziury jakby po strzale, nie?
Nie, nie, nie.
Takie czarne na tym, na błotniku prawym. O to mi właśnie chodzi, nie? Bo jestem zainteresowany, nie? Ale o to mi chodzi nie, właśnie, co się z nim stało, nie?
No nic się nie stało, my go z Francji sprowadziliśmy.
A, z Francji.
Mhm.
No dobra, a papiery są wszystko przerejestrowane na Polskę już? Żebym opłat ja nie musiał ponosić?
Nie ma papierów właśnie.
Nie ma papierów, tylko ale na polu policja nie łapie, nie?
Nie, nie. <laughs> Niby nie.
Czyli można normalnie na przykład pole zaorać i tak dalej nim.
No tak.
No. Pan mi powie tak, z którego jest roku?
Chyba 67.
Bo tu jest napisane, że 1900, czyli wychodzi na to, że on ma...
No wiem, bo nie pamiętałem wtedy, jak robiłem ogłoszenie.
No. Tak.
67.
Ile motogodzin ma przejechanych?
No to zależy, ile zegar mierzył, bo to tak nie wiadomo w tych zegarach nigdy dokładnie, a tam chyba na zegarze jest 7000.
Aha. Czyli licznik nie działa, tak?
No, jest taki, no brudny po prostu. No, to w tych zetorach.
A silnik był remontowany, czy nie?
No Francuz mówił, że był, no góra przynajmniej cała.
Aha. A kiedy? Kiedy był remontowany?
No, ja nie wiem, no nie siedzę w silniku też.
No ale to ten Francuz nie powiedział panu, kiedy był remontowany?
Kurczę, no to on bardziej z tatą rozmawiał, no ja bym mógł dopytać, jak to tam.
Dobra, pan mi da teraz do telefonu ojca.
Nie dam panu ojca, bo go nie ma.
A nie ma go. A, bo pan się nie zna, nie?
Na traktorach się znam w miarę, ale nie, on bardziej po francusku rozmawiał, on z tatą rozmawiał.
Aha.
Ja
Olej bierze, czy nie bierze oleju?
nie wierzę.
Ile pali oleju na 100 motogodzin? No i pan, no i rozłączył się, ja mu dopiero 7 pytań zadałem, jeszcze miałem 8, 93 pytania jeszcze miałem, albo 83 nawet. Nie, to jest przegięcie, to jest grube przegięcie, że ten człowiek po prostu się tak zachował, tak?
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dodzwoniłem się do fotografa z OPX-a.
Zgadza się.
Proszę pana, ja dzwonię w sprawie sesji zdjęciowej. Na kiedy pan ma terminy, bo z Wrocławia pan jest, tak?
Tak, jestem z Wrocławia. Wie pan co, teraz jestem wolny w weekendy, sobota, niedziela, ewentualnie tak, że 8 rano albo po 20. Dni tygodnia.
Aha, no to pasuje. A pan mi powie te zdjęcie, co pan tu ma wstawione na OLX-a, to jest chyba Makłowicz, nie? To pan mu też zdjęcia robił?
<laughs> Z takim kozakiem, żeby robić zdjęcie Makłowiczowi zresztą. Jak to zdjęcie powstało, to pewnie ja jeszcze nie powstałem, więc...
Aha, no dobrze, tak z ciekawości zapytałem.
Ale Makłowicz jest dobrym chwytem, nie? Marketingowym, co?
To za 3 godziny pan ile by mi zrobił tam sesji?
Wie pan co, no to jest tak, że 3 godziny to mniej więcej tyle to zazwyczaj trwa. I to wygląda w ten sposób, bo jakby ja się nie lubię się rozdrabniać, że o, dam ci 3 zdjęcia, 4, czy coś takiego.
Aha.
Wygląda to tak, przychodzimy, zazwyczaj spotykamy się u mnie, żeby ustalić najpierw plan w ogóle, gdzie idziemy. Klienci, którzy chcą zdjęcia, często już wcześniej ustalamy, jakie sobie wezmą ciuchy, żeby nie mieć wszystkich w jednej koszuli.
Ale u pana, czyli gdzie się tam byśmy spotkali?
To jest w Podwale 83, to jest tak zaraz koło rynku.
Ale to jest jakieś studio, czy to u pana w domu jest?
Nie, tutaj robimy sesje plenerowe, tutaj robimy jedno zdjęcie ewentualnie na tym, na balkonie, bo mam ładny widok z balkonu.
Aha, aha. No wie pan, żeby mnie nikt nie napadł, że ja tam przyjdę do pana, mnie napadnie ktoś i wie pan, pobije i tak dalej.
No, a czemu miałbym ktoś pana pobić?
No nie wiem, no nie wiem, czy to tam jacyś migranci są, czy coś, no nie wiem. Ogólnie się boję do domu do kogoś chodzić.
<laughs> No to nie musi pan przychodzić, no.
Bo pan jest Polakiem, tak?
Tak.
A tam żadnych kolegów migrantów i tak dalej pan nie ma, nie?
Chrząszczu Wszyscy prowadziłem to młody. No to chyba moja sprawa, wie pan.
No ale wie pan, bo jak oni będą w tym pomieszczeniu, jeszcze mi coś zrobią, to wie pan.
Dobra.
Także w jakiejś restauracji jakbyśmy się spotkali. Pa, i się rozłączył, skurwiel, ty. W restauracji się nie chce spotkać, on mnie chce wykorzystać. Zobaczymy, czy odbierze w ogóle.
Tak?
Halo, dzień dobry.
Halo.
No halo, jest tam pan?
Jestem.
Dzwonię w sprawie czosnku. To jest...
O tej godzinie?
No, jeszcze 8 minut jeszcze jest do 22, nie?
No. To wysyłek nie robię.
To da rady się dogadać? Ale jakich wysyłek, panie, ja przyjadę odebrać samemu.
A ile tego?
A ile pan ma, o to mi chodzi? Halo?
Halo, jestem, bo jestem na zakładzie.
No to mów, kurwa, ile masz tego człowieku, a nie mamrotasz pod nosem. Już wkurwiony, na zakładzie jest.
Halo?
Halo, dzień dobry, dozwoniłem się do pana Janusza Czosnek?
O czosnek?
Tak, pan Janusz Czosnek, tak?
No.
Proszę pana, jestem zainteresowany tym czosnkiem. Ile pan tego czosnku tam ma? Na sprzedaż.
No ile pan chciał?
No tyle, ile pan ma, bo ja to do restauracji potrzebuję.
No to ile pan chciał tego na sztuki, czy jak?
Wszystko, co pan ma, to kupię, bo ja potrzebuję do restauracji.
No panie, do restauracji, no to nie weźmie pan nie wiadomo ile chyba, nie?
No właśnie wezmę wszystko, kurde, co pan ma.
No to kiedy pan przyjedzie?
Kiedy panu pasuje? Dzisiaj albo jutro?
No dzisiaj pan przyjedzie, jak już jest ciemno.
No to latarki pan nie ma na podwórku?
Czego?
Latarki na podwórku pan nie ma, żeby przyświecić?
No to nie o latarkę, no to trzeba przygotować najpierw.
No to jutro bym przyjechał, tak o 4 rano, bo się jasno robi, nie?
No czwartej rano też nie będzie przygotowany, no. Nie będę przez nocy robił.
No to panie, no to się panie zdecyduj, o której mogę przyjechać, no.
Wojtek Kinder.
No przyjedź pan na wieczór koło 7.
O 7 czy o 19?
No to jedno i to samo.
No nie, bo o 7 to o 7 rano, tak?
No 7 po południu.
A, czyli o 19, tak?
Tak. Pasuje panu?
No, pasuje mi. Pan mi powie, czy to jest na pewno odmiana harnaś?
No harnaś, no.
No, jakieś papiery pan ma na to, że to jest na pewno ta odmiana?
Taki sadzimy. No, świadectwo.
No to może być. Pan mi powie teraz tak.
A co pan jeszcze potrzebuje oprócz świadectwa?
No, czy to jest z legalnego źródła, czy kradzione nie jest?
No kradzione nie, no.
Bo wie pan, mógł pan na przykład rowerem pojechać na pole komuś i powyrywać do
A no u siebie mogę pana zaprowadzić.
A, czyli pan pokaże pole swoje, tak, czosnkowe?
No jak, no.
No,
Nawet przez lornetkę może pan patrzeć.
no, a pan ma dowód zakupu sadzeniaka, czy nie ma pan?
No jak, to nawet nie jedno.
A to jest harnaś polski czy importowany?
No polski na razie. Na zachodzie nie sadzą harnaś.
Aha. W jakim rejonie był uprawiany?
W rejonie? No w rejonie Charsznicy.
Tak. Na Śląsku, tak?
Charsznica to nie śląskie.
Aha. A na jakiej glebie był uprawiany? Na czarnoziemie?
No to jest pierwsza klasa.
No, to pan mi powie jeszcze tak. Czy był pryskany na choroby jakieś?
No co to było? Co tam było choroba?
I na szkodniki.
No jakoś na wściekliznę był pryskany.
A na szkodniki był pryskany?
No też chyba.
Ile razy dziennie był podlewany?
No codziennie.
Pan mi powie tak, w czasie suszy też był podlewany, czy nie?
No, rano i wieczór.
Pan mi powie teraz tak, kiedy był sadzony?
Zimą.
A kiedy był zbierany?
No nie wiem dokładnie.
W jakich warunkach był suszony?
No, w jakich warunkach? No nie jest suchy, no panie, no przecież sprzedał panu suchego czosnku.
A to nie jest suchy.
No nie może być wysuszony, no na popiół, no bo co to by było?
A pan mi powie na przykład tak, czy jakieś oznaki pleśni są na przykład na nim?
No na razie nie widać.
A przebarwienia jakieś są na tym czosnku, czy nie ma?
Nie ma.
Główki są miękkie czy twarde?
Twarde raczej.
I ile na jednej główce jest ząbków tego czosnku?
No nie liczyłem tego.
Pan mi powie tak teraz, ząbki są równe czy nierówne?
Jakby pan przyjął, to policzymy oba.
A co to tam jakaś kochanka pana się śmieje tam, czy co to? Halo.
Halo? Halo, jest tam pan? Bo tam jakaś, nie wiem, konkubina pana się udziela w tle, czy coś takiego. No i widzi, ta rozłączył się. Śmieje się jakaś konkubina ze mnie, to się spytałem normalnie, ona problemy ma, tak? Ciechanów. Serio napierdalali talerzami?
Pizzeria słucham?
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Proszę pana, dzwonię tak. Chciałem zamówić pizzę.
Odbiór, dostawa?
Odbiór własny, osobisty. I płatność będzie kartą.
Dobra. I co będzie?
A kartą z Revoluta można zapłacić?
Proszę?
Czy kartą z Revoluta można zapłacić?
Nie wiem, czy to przejdzie.
Mastercard.
Już sekunda. Revolutem można zapłacić kartą? Nie, nie, niestety nie.
Ale kartą normalnie Mastercard.
Tutaj koleżanka podpowiada, że... Proszę?
Kartą normalnie Mastercard.
Ale strasznie przerywa pana.
Normalnie kartą Mastercard czy można zapłacić? O to mi chodzi.
Tak, można.
No to jest Revolut właśnie.
Ale strasznie przerywa, ja nic nie rozumiem, kompletnie nic.
No a teraz mnie dobrze słychać?
O, teraz lepiej.
To powiem panu tak, z jakiej mąki jest ciasto robione?
Jeszcze raz?
Z jakiej mąki ciasto jest robione?
Zwykła mąka do pizzy.
No ale typu 00 czy jakiś inny typ?
Nie, nie prywatnie.
A to jest z...
Nie powiem panu, bo nie znam się na tym, nie robię te ciasto, tylko przyjmuję.
Aha. A z drożdży jakich jest, świeżych czy suchych?
Pan chce zamawiać tą pizzę czy nie?
No tak, no ale
Bo ja nie mam czasu, naprawdę.
mam uczulenie i muszę się dowiedzieć, nie?
No to jak pan ma uczulenie i zamawia pizzę?
No bo muszę się dowiedzieć, czy na tą będę miał uczulenie.
To można kebaba zamówić.
Ile godzin ciasto dojrzewa?
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
A w zimnej fermentacji czy w ciepłej dojrzewa ciasto?
Niech pan zadzwoni do innej pizzerii i tam już.
No ale jak do innej, no co, pan sobie jaja robi, czy co?
No ja nie powiem panu, jakiś pan głupoty gada tutaj do mnie.
No jakie głupoty, czy się o mąkę pytam?
Ja... No kurczę, za te drożdże ja...
Dobra, panie, pizzermana do telefonu pan daje raz.
Proszę?
Pizzermana do telefonu, ten co pizzę robi, pan mi da.
Niestety teraz jest zajęty.
No jak zajęty, to niech przerwę sobie.
No nie odbiera telefonu, niestety. Nie odbiera.
No ale pan odebrał, to może pan mu podać telefon, pan przy uchu mu potrzyma i...
Dobra, a pan chce zamawiać pizzę czy nie?
Chcę zamówić, ale muszę się dowiedzieć, czy alergii nie będę miał.
Na drożdże pan ma alergię?
Nie, ale na świeży czy suchy są robione pizza?
Suche mamy.
Ręcznie wyrabiane ciasto czy wałkiem?
Tak, ręcznie. No.
A w rękawiczkach czy bez rękawiczek?
Pan zawraca mi dupę, naprawdę. Ja nie odpowiem panu na takie pytanie.
Ale jak dupę zawracam?
Niech pan przyjdzie tu i zobaczy, no.
No powiem panu, że pan się po chamsku zachowuje.
I czemu po chamsku?
No o dupie pan gada do klienta, jak pan pizzę przyjmie.
Ja normalnie rozmawiam, po prostu pan zawraca mi dupę.
Powiem panu tak, pan jest kawał skurwysyna.
Bo... Tak?
Tak, za to, że o dupie pan powiedział, ja chciałem się dowiedzieć o składnik, a pan mówi...
Dobra, spoko. O jaki składnik?
Chciałem się dowiedzieć, czy z drożdży suchych, kurde, czy mokrych, a pan powiedział, że dupę zawracam panu, tak? Halo.
Odpowiedziałem panu na pytanie.
Ze świeżych czy suchych drożdży jest robiona pizza?
Powiedziałem, że słucham.
Ze suchych, tak?
Tak.
A czemu nie ze świeżych?
Nie wiem.
No to pan idzie do tego kucharza i pan się go spyta, no jak kurde ze suchych drożdży może być pizza robiona?
Normalnie.
No to musi być ze świeżych robiona, no pan chce mnie otruć, czy co pan chce zrobić, bo ja nie wiem.
Dobra, kończę.
Pan mi powie, czy ranty są przypieczone, czy nie przypieczone.
Dobra, ja nie mam czasu naprawdę.
No dobra, jeszcze jedno pytanie mam.
Inni ludzie też. No.
Piec jest w polu, czy z jakiegoś innego miasta, w którym jest pizza pieczona?
Dobra, na razie.
No o to mi chodzi tylko, czy zna po... O, to widzicie. Po chamsku się zachował i widzicie, o. I tak się zachował właśnie, tak.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie psa robota, to jest aktualne?
Tak, jest aktualna, no.
Pan mi powie, bo pan tutaj zaznaczył, że zamienić pan chce, ale za co zamienić?
Jeszcze raz, nie słyszałem.
Pan tutaj napisał, że pan chce zamienić to, tak?
Nie, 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 to nie, pomyliłem właśnie, ale to kosztuje 30 zł.
Za 30 zł pan chce sprzedać to?
Tak.
No to za 25 mogę wziąć.
Możesz, no.
Czyli za 25 zł da radę, tak?
Tak.
Pan mi powie tak, jaka to jest marka i model tego pieska?
Proszę?
Marka i model tego pieska, jaka to jest?
Bo nie wiem, jakie marki. Taki jest robot, pies robot. I tyle.
Pan mi powie, on jest jakoś sterowany na pilota czy coś?
Nie, nie, bez pilota.
Czyli on tylko siedzi i nic nie robi, tak?
No nie, robię właśnie.
Tomasz Hada.
No ale co robi?
Motor. Robię, jedzie i woje, i głos robi.
A na baterię jest, tak?
Tak.
Czy na prąd jakoś wtyczkę się podłącza?
Nie, na baterię, cztery baterie dam.
A paluszki czy grube jakieś?
Nie, nie grube.
Aha, paluszki, tak?
Tak, cztery.
A w zestawie są te baterie?
Proszę, tak, dam z baterią, no.
Ale naładowane czy rozładowane już?
Nie, ładowane są.
Aha. A jakiś pilot jest w zestawie, czy nie ma?
Nie, bez pilotu jest.
Pan mi powie, na dźwięki reaguje ten pies, czy nie?
To?
Na dźwięki czy reaguje? Jak dziecko coś mówi, to czy on na przykład zacznie tańczyć, czy coś?
No, tańczy na pewno, bo sprawdziłem, ale nie wiem, że powtarza głos czy nie. O tym nie jestem.
Aha. A reaguje na gesty jakieś, że mu się pokaże, żeby siedział i on siada, czy nie?
Nie wiem dokładnie, naprawdę.
Aha. Jaki stan obudowy jest? Jakieś rysy są na obudowie tego pieska, czy nie? Jakieś...
Ale pan, nie wiem, naprawdę nie wiem.
To kurwa, pan sprzedaje i pan nie wie, no co pan sprzedaje?
No wszystko jest napisane na ogłoszeniu.
Rysk... Jakieś ryski, jakieś zabrudzenia, czy ten pies ma?
Nie, nie ma.
Aha. A pan powie, jaki powód sprzedaży jest?
Co to znaczy?
No czemu pan sprzedaje tego psa?
Dlaczego pan pytasz?
No nie wiem, czy on kradziony nie jest, czy coś takiego.
Nie, nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, przepraszam.
A paragon pan ma? <laughs> Kurwa, kradziony pies, kradziony pies. Nie mogę odpowiadać na takie pytania, przepraszam. Kradziony pies i chuj, za 3 dychy. Jeszcze na 25 zł zszedł. Jeszcze na 25 zł zszedł, skurwiel. Kradziony pies. Halo. Halo.
Halo.
Słychać mnie?
Tak.
Dzwonię w sprawie pampersów, to jest aktualne? Ty, no i się rozłączyła, widzicie to? Nie, to jest w ogóle bez sensu, człowieku. Telefony. To by takie telefony było. Takie telefony by były. Halo?
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie maskotki, co pan wystawił. Kukurydza, to jest aktualność?
Tak, aktualnie.
Pan mi powie, to jest za 8 zł?
Mhm, tak.
A za 5 zł by dało radę?
No nie, 8 to jest ostateczna cena.
A za 7 chociaż?
Okej, może być 7.
Bo tu jest napisane, że do negocjacji, to za 7 by dało radę? I ja bym przyjechałbym to odebrać, jak za 7 zł da radę, to tak.
Ale kiedy pan by przyjechał?
No teraz nawet bym przyjechał.
No teraz nie, najwyżej jutro.
No pan z Połchowa jest, tak?
Mhm.
Ja jestem, proszę pana, z takiej miejscowości Rewa. Nie wiem, czy pan wie.
Reda?
Rewa!
A Rewa, okej.
No.
Tak, wiem.
Rowerem bym podjechał jutro po to i za 7 zł bym to zabrał, nie?
Okej, dobra.
Pan mi powie teraz tak, jaka jest firma tej maskotki?
Nie mam pojęcia, po prostu jest maskotka. Jak pan chce, to...
A tam jest jakaś etykieta z tyłu z napisem firmy jakiejś?
No nie wiem, musiałbym zobaczyć.
Pan mi powie tak, ile lat ma ta maskotka? W jakim wieku jest?
Dobra, no jak pan chce, to niech pan przyjedzie, jak nie, to nie. No nie będę te 7 złotych tutaj nie wiadomo czego robił.
No panie, na pytania musi pan... No a co pan myśli, że 7 zł panu dam i bez pytań wezmę? Co pan myśli, że byle... Co pan myśli, że byle kogo pan tu wynalazł do kupna?